Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS i mam do was trzy krótkie sprawy. Gramy w F.3.A.R 3, gramy w kooperację i jest ze mną Wojo.
Tak jest. Witam bardzo serdecznie i zapraszamy do kolejnych krwistych, mam nadzieję, emocji.
No i dokładnie tak.
I lecimy dalej. Uciekaj ze slumsów okalających więzienie i odszukaj Jean.
Jezu, widzisz, ile tu jest trupów?
Nie uszło to mojej uwadze, że tak ci powiem. No w końcu slumsy, nie? Kanały.
A tutaj główka.
Utopiły się. Główka makówka. Ty, hono, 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 jakieś hieroglify.
No, no.
Jakieś hieroglify są tutaj, patrz. Ktoś biegnie.
<laughs>
Widzisz? <laughs> To jakieś krzyże? Ty, czasem to nie są z Warszawy?
Wow!
Co?
Z tej rury coś wypadło, jakiś koleś.
To chyba tobie, bo mi nic nie Duo? Co to było? Aha, pewnie miałeś pewnie ten, no. Łącze mentalne, tak?
Tak, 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 śmigamy.
No właśnie. O jasny gwint, ale w niezłych pozycjach, że tak powiem, oni poumierali.
Wow, wow, Alma, Alma, Alma!
Gdzie? Na szczęście nie widziałem, ty idziesz pierwszy. Ty, ale weź tak się nie oddalaj ode mnie, co? Trzymajmy się tak mniej więcej 5 metrów od ciebie.
No ja myślałem, że idziesz za mną.
No... Musiałem się przyjrzeć jednemu stworkowi, który leżał na ziemi. Oczywiście wiadomo, skoro mój kolega jest pointmanem, to wiadomo, kim ja jestem. To chyba wystarczy za odpowiedź.
O kurde, znowu jakieś dziwne dziwności.
<clears throat> Ja nic nie mam.
Wow, wow.
Wow! Off speed. Off more. No, coś tutaj miałem. Ojaju. O, ale widok. Aż mi źrenice poszły.
Nareszcie mam broń.
Kurna, pajęczyna, jasna cholera. O kurna. Mi tam jeden z widzów doradził, żeby nacisnąć i przytrzymać środkowy klawisz myszy. Scroll locka, ciekawe po co, zobaczymy. Wow, wow, co to było? Skurczybyk się ulotnił. I jeszcze ktoś warczy na mnie. Świnia. Dobra, jedę do ciebie, bo kurde, nie możemy się... Musimy się trzymać razem.
Mam kolejne łącze mentalne.
No właśnie zauważyłem. Okej, lecimy dalej. Co to jest?
Nie wiem, ale otwieram. Wow!
Wow! Kurwa, to bolało.
Dobra, stary, załatw ich.
Gdybym mógł, to bym załatwił. O.
O, demet.
Co to jest? Ohoho. Dalej? What the fuck?
Łoch. Alma?
O kurwa, Alma. Orgazm. Ty, zmieniła się. Ty, czy mi się wydaje, czy ona nam pomogła?
Nie wiem, to nie była Alma raczej.
No jak to nie?
Ten stwór, który załatwił tych...
Ale spójrz teraz, ona siedzi. Nie, nie, nie zbliżaj się, stój, nie zbliżaj się do niej, bo ci... Poczekaj. Poczekaj, czekaj, czekaj, nie zbliżaj się. O, zniknęła. Ty, nie chcę nic mówić, ale ona nam pomogła. Ona powyżynała wszystkich.
Ale stary, to nie była ona, to był taki stwór, który tu wcześniej skakał.
Ty masz maksymalną ilość amunicji?
Nie wiem, czy maksymalną, ale dosyć sporo.
No to tutaj jest jeszcze jeden gnat, możesz go wziąć sobie wziąć. Znaczy już w sumie za daleko. Wow. Ale przejście.
<laughs> Wow! Co jest?
O. Nie wiem.
By mnie prądem popieściło.
Prąd Znowu?
Cholera!
Kuźwa, co jest? Ja dzisiaj jeszcze nic nie piłem. Znowu jakieś cholerne hieroglify? Ty no, podoba mi się wygląd Fetela. Cały jestem w czerwieni. Idziesz? Idziesz, dobra. Ej no, fraps mi się znowu...
Protestuję.
No, czasami, no, jak zmieniają się odcinki te 2-3 minutowe, to przeważnie takie cięcie.
Aha, kumam.
O! Jezu, na powierzchni jestem. Światło! Nosisz je w sobie. Dobra, nic nie mówiłem. Ty no, poczekaj chwilę, bo ja nie biegnę, tak?
Ja też nie, bo nie mogę.
Aha, nie biegnę. A ty ciekawe, czemu ja wcześniej mogłem biec przez chwilę? Kurna, dość długie te kanały są. To Wenecja jest? O jasny cholera, co to było? Obraz mi się
Mamy trupa.
Łącze mentalne.
Uwaga.
Żaj, bo coś słyszę.
Wow, są tutaj.
Skurczyby, ta.
Na bok, na bok, na bok. A rozumiem, że frontalny atak. Okej. Chciałem to zrobić po cichu.
<laughs> Z fetelem. Wow, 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 wow. A w sumie. Ciekawe jakby działało. No pokaż się, który się pokaże. Bo w sumie poczekam na ciebie. Jesteś dobra. No pokaż się.
Wal.
Akurat przeładowywałem, ale jest okej.
Wow, wow, ja zaraz kipnę. I ta fetal musi, i ta fetal zginie, to tak nie powinno być. Bum. Żyje?
Czekaj, poszukaj różnych rzeczy w tych budynkach, może jakieś ten łącze mentalne będzie albo coś.
Tutaj zbyt wielu budynków nie ma, mój drogi.
No kilka jest.
A to świnia, zamknęli mi przed nosem drzwi okna. No co za wredne skur... Czy być?
Musiałeś się nie spodobać.
No...
W sumie to się nie dziwię.
<clears throat> Cicho. Tu jakaś giwera tu jest, ty strzelba masz.
Strzelbę nie chcę.
No to kij ci w oko.
Pistolet jest jak dla mnie bardziej ogarnięty.
Maszynówka. Ty, ta maszynówka, co tutaj jest, to mi bardzo przypomina ten UMP-45 z Battlefielda. Kurde, wszystko mi się z Battlem kojarzy. Jasna cholera. <clears throat> Dobra, jesteś? Jesteś, dobra.
Tak, idziemy.
Teraz gdzie? Tutaj?
Tutaj są drzwi.
No to idź. Idź pierwszy. Oj, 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 nieładnie, nieładnie. Może ja się przyłączę do zabawy? Wow, granat! <laughs>
Ale odrzut ma ta broń. Szkoda, że nie ma tutaj systemu rozwinięcia broni.
Wow! Gin, gin, gin. Wow. Aj, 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 Fetel dostał, ale... Nie, nie dostał w sumie.
Żyjesz?
Pewnie, że żyje.
Okej.
Znaczy dostał moja druga osoba dostała. Ja żyję cały czas i będę żyć. Czekaj, bo poczekam na ciebie, nie będę szedł dalej.
Ja tu penetruję.
Helikopter? Tylko za bardzo się nie... Dobra, już nic nie mówię. <clears throat> Tutaj kogoś tu słyszałem. Tu jest pusto. Tu coś jest? Tu jest pusto. Kurna, gdzie teraz?
Nie, tu nic więcej nie ma. Na górę, na górę.
Góra? Te.
Wow, <laughs> na powitanie, na dzień dobry.
Te. Pizdu dostał. Dostał w dupsztala.
Wbijamy.
No raczej.
A helicopter will likely be the only way to escape.
Oj, oj, oj. Gdzie ten skurczybyk jest? Gdzie ten skurczybyk?
Idę na górę.
Dobra, idę z tobą. I tam. Gdzie tylko jeden przeciwnik był? Niewiele.
Ty, tu jest snajperka. Bierz snajperkę.
Widzę. Biorę.
Aaaa! Pomogę ci trochę, przyjacielu. Rozpiździć wszystkich.
O, snajperka jest zajebista.
No raczej. Oj, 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 oj. Wow! Gdybyś ty to widział, to co ja zrobiłem gościowi, to byś się zdziwił, chłopa. Oj, oj, oj. Fetel dogorywa. Nie wiem dlaczego. A, pewnie granat. Ja na dole jestem i czekam na ciebie.
Leżysz trupem? Widzę, widzę już.
No niestety, Fetel dostał w dupę. Załatwili mi bezwarunkowo.
Oj, biegnie tu ktoś.
No żeby Fetel, kurna, żeby Fetel dostał.
Uważaj.
Idzie mi tu.
Dobra, zdjęty.
Fetel się musi teraz zemścić. Pusto? Cisza?
No już pozdejmowałem ich.
Kiepscy byli. Tak szybciutko, szybciutko zniknęli. Tutaj masz broń. Tu nic nie ma.
Ja jeszcze skoczę tu na górę, może coś będzie? Nie, nie ma. Trudno.
To musimy iść.
Nie było tam nic.
Nie, gdzie tam? Nic sobie cię mogą zainteresować. O, tu jest strzelba. Bierzesz strzelbę? Nie bierzesz, dobra.
Nie, strzelby nie.
Chociaż mi się wydaje, że strzelba też robi swoje.
No, robi, robi, ale mam snajperkę.
A, nie zdążyłem wejść w niego.
Za chwilę ja padnę.
Wow.
Dostał z noża.
<laughs> Momentalnie mi się przypomniał Battlefield. Znowu. Mam obsesję chyba. Małą. Tu nic nie ma. Tu coś jest? Czekaj, tu na górze coś jeszcze może być.
Dobra, idź.
Nie, tutaj chyba... Chociaż? Nie, tu nic nie ma. Mi się wydawało, że ktoś tu łaził, ale... Źle mi się wydawało najwidoczniej. Gdzie teraz?
Chodź, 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 tutaj, no.
Tutaj? Idę. I'm coming! I'm coming to get you, motherfuckers! Nic nie mówiłem.
Ale muzyka fajny klimat daje.
Łe, no w ogóle ta gra jest klimatyczna bardzo. Jak na razie przynajmniej. Łącze mentalne? Ale przejście. Well. Ej, no fraps, nie rób mi tutaj. No. Telewizor? Już nie. Ty, ten telewizor jeszcze żyje. Uważaj, tu coś mi się wydaje, że tu może coś być, uważaj.
No.
Ja, jak tego to, jak ktoś się pojawił, to pakuje się w gościa.
Czekaj, czekaj, na górze są.
Tak, widzę, widzę.
Rzucę granatem.
Okej.
A! <laughs> Kto na teraz? Wow, wślizg zrobiłem. O ja pierdziu, co ja zrobiłem? Ty wślizg zapodałem. Ty wiesz, jak się robi wślizgi?
Jak?
Biegniesz i ja robię środkowy klawisz myszy.
Bo ja już właśnie zapomniałem. No jest, faktycznie, tak.
Biegniesz? O, i to jest zamiast noża. Jak stoisz w miejscu i walniesz scrollocka, to masz noża, a jak biegniesz i naciśniesz scrollocka, to masz ślizg. Ciekawe ile czasu minie, zanim się to moje ciało rozpadnie.
Dobra, tu nic nie ma.
Na razie wolę iść z tym moim alternatywnym ciałem. Ale jakoś tak nie zmienia mi się ekran, więc nie wiem. Czy w ogóle to się zmieni, czy nie? Ty, na razie mogę iść tym graczem, kurczę, nie wiem. O, cicho, cicho, już się rozpadam. Już się rozpadam. I w pizdu. Wow, uważaj, granat.
Widzę.
Aj, aj, aj.
Ale nie zdążyłem uciec.
Dobra, mam cię. Okej.
Ale cwaniaki od dupy strony nas zaszli.
No gincie w końcu, czemu nie mogę wejść w gościa? Gdzie ty jesteś?
Ja jestem za tobą.
Ach, tu! Więc już nikt nie ma tutaj. Tutaj coś... Tu masz amunicję. A nie, to są do strzelby amunicja. Ktoś tam był?
Ale snajperka ładnie wchodzi.
O, tylko że snajperka jest... Gdzie ty jesteś? Ach, tu.
Na dole.
Na dole?
O, laleczka.
Oj kurna, a ty żeś spadł jakoś na dół, czy co? Ach, tutaj!
Nie, zszedłem po schodach.
Ach, dobra, już nic nie mówię. Gubiłem się. Okej. Tam tutaj byłeś?
Tak, tak. Laleczka tam była.
Okej, nic nie. Aha, dobra. O! Co jest? No co za skurczybyki zamykają przed nami okna. To ja słyszałem. A ja sobie w nich wejdę, pozwolę sobie w nich wejść. Niech tylko się któryś ujawni. Dziękuję. No pokaż się w końcu. Oj chłopie, nie rób mi jaj. Kurde, granat. Bum. No i o to chodziło. Pięknie. Ach, cudnie. To jeszcze? Chcę oberwać? Nie no, to było śliczne. No teraz mogę przez chwilę pochodzić sobie moim żołnierzykiem. Dopóki ci ciało nie rozpadnie. A ty zobacz tą krew na drzwiach, jak zajebiście wygląda.
No.
Kurde, ślicznie. Tak połyskuje pięknie w świetle słońca. Gdzie teraz?
Dalej.
A widzę właśnie miernik, mi się miernik zmniejsza, jak jestem w ciele innego bohatera. Dobra, trzeba się stąd ewakuować. Bo i tak...
O, granat energetyczny.
No zobaczymy.
Mi się musi naładować ten pasek, żeby móc wejść w przeciwnika. Trochę mi się długo będzie ładować. Trafiłeś?
Znaczy nie, patrzę na ten granat energetyczny, fajny efekt.
Wiesz co? Obawiam się, że granat energetyczny na ludzi nie będzie raczej działać. Dobra, ja mogę się opakować powoli.
Tu nic nie ma.
Tutaj musimy wejść. O, są! Dostał. Wprawdzie zużyłem trochę amunicji swojej, ale dostał. Teraz? Jak się robi klaskanie?
Wow!
Nie wiem, jak się robi klaskanie, cholera. Nadal nie wiem, jak się robi klaskanie. O, masz bazukę, widzę.
Tak.
Świetnie. To napieprzaj, bo ogólnie może być ciężko z nami.
Nie mam amunicji do niej.
Musi gdzieś tu być amunicja, no nie mów, że nie ma.
Już nie mam amunicji do niej, kurde.
Kurde. Bo zaraz mnie mech rozwali.
Uciekaj od niego.
No właśnie uciekłem. Musi być gdzieś amunicja. Ty, a tam nie ma czasem w tej skrzynce?
O, amunicja do snajperki też mi się skończyła.
Fajnie.
Czekaj, mam jeszcze dwa granaty. Dobra, chyba po sprawie.
O kurde, granat. Bum. Pierdut. Jeszcze coś? Dobra, robot rozwalony, teraz tylko ludzi mu trzeba. Okej, jestem. O, żeż ty, kurna, co ja mam teraz?
Widzę, widzę.
Spadaj. <laughs> To było cudne. Teraz ja mam bazukę i nie zawaham się jej użyć. Nawet na człowieka. Ah! Świetnie. Jak ja to lubię. To jeszcze? Ty? To masz. Oj, nie trafiłem. Nieładnie. Kurde, skończyła mi się amunicja. A to pech. O, ja pierd... Nieźle. Jak można wyrzucać broń? Ach, w ten sposób. Nie było pytania? Który we mnie jeszcze? Cholera.
Wow.
Granat. Dobra, to on jest mój. Albo i nie. No giń, zdychaj, leszczu. Kurde. Oj, za chwilę się rozpadnę. A, ślicznie. Wow, co to było? Czyżbyś znalazł łącze mentalne?
Nie.
Do czego mi się?
Jak się tutaj kurde robiło? Nie kapuję. Chyba że klaskanie można zrobić, jak się ma maksymalny pasek zdrowia, znaczy tego, energii. No kurde, znowu mi fraps nawala, ja No musiałem wyłączyć frapsa, jeszcze raz go włączyć, bo... Gdzie ty jesteś?
Na dachu.
Żebyś sam nie szedł, kurczę, bo możesz sobie zrobić kuku. Oj! O, myślałem, że to następnie, a to widzę, że to ty. Ło! Pięknie! Mam pytanie, jak tu robić klaskanie, bo nie mogę do tego dojść. Naciskam, trzymam scroll locka przez dłuższy czas, a i tak nie mogę tego zrobić. Gdzie ty jesteś w tej chwili? A, widzę, że łącze mentalne znalazłeś. Ślicznie.
Fuck.
Dobra, tutaj trzeba iść.
To jest stary, bo ja nic nie słyszę, tylko ciebie.
Czemu?
<laughs> Nadajesz jak Katarynka.
Oj tam, oj tam.
Może skupmy się trochę na samej grze.
Już nic nie mówię.
Nie, nie o to chodzi.
Wow.
Koleś miał chyba przebudzenie szybkie, co?
Widzę jeszcze w oko? Nie, w oko nie. Szybka śmierć przynajmniej.
Wow, mamy chyba przejąć śmigłowiec.
<clears throat> No to nie wiem. Ja dopiero tu się pojawiłem, więc nie wiem. <clears throat> A on chyba ląduje.
No.
A jeśli uważacie, że zbyt dużo gadam, to bardzo przepraszam, tak po prostu czasem mam.
<laughs>
No, tak jestem po prostu wygadany troszkę, chłopiec. <clears throat>
Kurde, co on tam robi na górze?
Tu jest dziura w tym, może trzeba by było przez nią przejść? O właśnie. Dasz radę wejść?
Czekaj.
O, ja teraz... Oż ty cholera. Co jest? Co to kurde, Iron Man? Wow. O ty suki koty jedne. Dobra. Który? Dobra, pochłonąłem ciało. Tu jest jeszcze kolejne ciało. A czy jakaś taki... Dobra.
Znaczy, jakie ciało?
Znaczy ciało. Jeśli zabiję przeciwnika, ja, to nad przeciwnikiem unosi się taka, tak jakby, nie wiem, to jakiś hologram twarzy, czy coś takiego, nie wiem jak to nazwać.
No. No, no.
W każdym razie, jeśli to pochłonę, to mi się energia zwraca w tym momencie. Oj, tam jest jakiś skurczybyk.
Aha, kumam.
Wiesz co? Ja może się pozbędę tego ciała. Muszę trochę odczekać, zanim mi się energia...
Odejdź, odejdź, odejdź. Bo ja nie chcę zginąć. Wow, coś ktoś rzucił.
Fuck. Muszę się spadać.
<laughs>
Pięknie. Widziałem tylko efekt końcowy. Oj, tam ktoś jest i nas chyba nie lubi. Na górze gdzieś był. Jest.
Trzeba tam przejść w końcu.
Snajperka w łapę i napieprzasz w niego. Jeśli jeszcze masz.
Mam, spokojnie. Jest i amunicja.
Mam maksymalną teraz energię, powinienem teraz... Ciekawe, czy się w końcu klaskanie by udało. Gdzie tam? Kurde, zaraz padnę, cholera. Ej, spadłem. No i dupa.
Oj.
No nie trafiłem w podest, cholera.
No, spoko, spoko.
Dobra, zaraz do was wrócimy. Cholera, bo to wziąłem. No kurde, jak tutaj zrobić ten...
<laughs>
Jak tu zrobić klaskanie, cholera?
Dobra, jest.
Okej, wróciliśmy ponownie, niestety trochę wcześniej. Tego błędu już nie...
Oj, aj, aj. No kurde.
Tej...
Tak to jest, jak ma się snajperkę w łapie. Ale moich broni nie ma, no ja pierdzielę. To nie tak miało wyglądać. Teraz chodź, szmaciarzu.
No nie mów. He, pięknie. Okej. Cały? Cały jesteś.
Tak, cały. Cały, całuśny.
O, Gira mu ale dziwnie umarł. Przynajmniej u mnie. Dobra.
Nie, ty tutaj amunicję wziąłem, dobra.
To są jakieś beczki, czy mi się wydaje? O, to nie było mądre. Kurka wodna. I tu masz amunicję w razie czego, nie? Koło mnie.
Tak, wiem.
Ty wiesz co? Za mało unoszę przeciwników, żeby ci pomagać, także... Moment. Niech on tylko wyjdzie. No. Halo. O, pięknie, żeś go rozwalił.
A co się będę patrzył?
Co się będziesz pieprzyć, nie?
Dobra, wbijamy teraz.
No kurde, raczej. Wypadałoby w końcu. Wow, co to było? Osuki kot.
Uważaj, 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 bo on tutaj gdzieś jest.
Ja właśnie go nie widzę, cholernika. Kurde, ty jest snajperka, by się twoja przydała tutaj.
No, czemu nie trafiłem, no.
Dostał.
Bierz go?
Czekaj, widzę już gościa.
Dostał, już bez tego dostał.
Aj, nie to. Chyba go trafiłem. Ja zajmę się tym niebieskim. A ty się...
Okej, jestem tutaj na górze i właśnie steruję sobie żołnierzem, także powinienem jakoś dać radę. Wow, what the fuck was...
A użyłem slowa, żeby...
Aha. Tak, no i świetnie, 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 bardzo dobrze.
No pokaż się, niebieski.
Dobra. Kolejny dostał w dupę, w dupsztala. Na górze jest sukinkot.
Nie chcę się pokazać, trudno. Oj. Ale miałeś zająć się tymi wojakami, a nie iść tam.
I... Rozwaliłem gościa. Chyba. Znaczy ja się z wojakami zająłem, ale widzę, że się pojawili znowu. Wcześniej ich nie było.
No bo ja miałem zdjąć niebieskiego.
A, on ich stworzył.
O to chodziło.
On ich stworzył. Dobra, bo ja już...
Okej.
Właśnie moja postać kończy swój żywot. Jest tu jaki został jeszcze? Jak tam? U ciebie?
Powoli idę.
Dobra. Tutaj ten niebieski został zlikwidowany już. Na szczęście. Gdzie ty jesteś? Aha.
Nie wiem, szukam wejścia na górę.
Tutaj jest. Aha.
Teraz tu nie mogę wejść, co jest? Oj, to nie to.
No tutaj chodź, tutaj po dachu. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem z trzeciej strony. O, tutaj jest wejście, dobra. Nie, nie jest.
Wiesz co, ja do ciebie dojdę, przyjdę, może by nie było.
Aha, tu jest jeszcze dach. Świetnie. To inaczej pewnie poszedłem.
Dobra, to możemy iść jeszcze raz od początku. Teraz nie powinno być problemów. O właśnie. Amunicja? Potrzebujesz?
Nie.
Dobra. No i tu już jesteśmy, można powiedzieć, w domku. Ale... O, no kurde, nie mogę trafić z drabiny, cholera.
<laughs> Okej, spadamy stąd.
No, padałoby w końcu. O, dobrze jest. No, skacz. O, wysoko. <laughs> Ten wzrok. Oj.
Tak, właśnie. Tak się kończy, jak zamawiam kawę ciepłą, a dostaję zimną.
Nie zadzieraj z fetelami.
Chyba się udało.
No to wygląda. Ta. Się udało. W sumie ta misja nie była taka długa. Wbrew pozorom.
No, ale była ciekawa. Także dziękujemy wam bardzo serdecznie za uwagę.
Oj tak, oj tak.
No i zapraszamy oczywiście na kolejne odcinki, które pojawią się oczywiście za jakiś czas na naszych kanałach.
Dokładnie, to dużo mówić. Niebawem się wszystko pojawi <clears throat> po kolei jak leci. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć.